B B S, witam, witam, łobaben. Witam, witam wszystkich, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu, wow, wow, wow. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Dziękuję, że wchodzicie tego typu. Kiedy ten klip? Pytacie się non stop. Powiedziałem, krótko na temat. Jak będziecie nas wyzywać, hejtować, tego klipu możecie nie zobaczyć. Proste jak fuj. To my ustalamy reguły, nie wy. Wy jesteście tylko kurwa widzami. Pamiętajcie. Tego typu. Właśnie. Słuchajcie widzowie, e, e, dzisiaj jest piątek, a w piątki i sobotę robię live'y. Ale dzisiaj to prawdopodobnie nie będę robił live'a. Z tego powodu, że e, słuchajcie widzowie, idziemy sobie do kina. Jak wy macie nas w dupie, głęboko w dupie, to dlaczego ja nie mogę mieć was w dupie? Słuchajcie widzowie. Widzicie. Sami sobie na przykród robicie. Nie to, że ja mówię po chamsku, tylko sami sobie batę na dupę wykręcacie. Widzicie, co się z wami dzieje? No widzicie, ale nie, nie zdajecie sobie sprawy, że takim sposobem, który robicie przez internet, no to robicie sobie batę na dupę, nie mi, ani kobrze, tego typu. To jest pierwszy problem. Drugi problem, tak mówiłem na różnych odcinkach, że każdy z was nie powie w realnym życiu, prywatnie. Hmm? I to jest właśnie u was wielki, wielki jebany problem, że w internecie jesteście ho, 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 a w realnym życiu to pizdy. Słuchajcie, no. Co tu was mam oszukiwać? Słuchajcie. Realne życie tu się składa, tego typu, słuchajcie, widzowie. Jakbyście nie mnie nie wkurwiali, nie wyzywali ani mnie, ani kobrę, to byście mieli u nas lepiej. Ale jak wyzywając, słuchajcie, debil koło siebie, tak tłumaczyłem na filmie, że nie macie e, żadnego wzorców śladowania tego debilów, no to dlatego debilami jesteście. Dlatego tak się składa do jednej całej kupy. Słuchajcie, to jest to, co ja zawsze tłumaczyłem. Trzeba się kurwa zastanowić, a nie gadać jakieś głupoty, słuchaj, debilu koło siebie. Przecież nie macie żadnych wzorców.
I wychowania. No proste. Tylko nie umiecie to się zachować. Taka jest prawda, no widzowie, ja nie będę tutaj was oszukiwał ani nic, tylko wyciągam od was wnioski, że po prostu ja nie muszę was znać, być przy was. Wystarczy, że sami pokazujecie na komentarzach, na czacie na żywo, czy na streamie tego typu. Jak widzicie, tu już tyle razy wam tłumaczyłem. Trzeba się kurwa zastanawiać, a nie gadać jakieś bzety, które naprawdę robicie z siebie takiego bałwana. Sami siebie robicie bałwana. Nie ze mnie, tylko siebie robicie bałwana. No, no cóż, no jak wy jesteście na mądrzejsi ode mnie, no to bądźcie, tylko daleko nie jedziecie na tym wózku, to, to każdy wam powie. Dlatego trzeba się kurwa zastanawiać trochę. Ja wiem, że hejty hejtami, wszystko wiem, rozumiem, bo to wy się na tym nakręcacie, ale te hejty promujecie mi kanał i popularność. To nie wiem, komu robicie krzywdę, mi czy sobie, wypływając sobie flaki. Rozpruwać sobie flaki, bo, bo coś. No, no widzicie. Dlatego ja się z tego śmieję. No bo wy wyprawiając takie numery, no to pokazujecie jakby, że jesteście lepsi, ale w realnym życiu nie jesteście lepsi. Wiecie o tym dokładnie, nie muszę was znać, że wasi rodzice też mają już dosyć was zachowań. Są rodzice, którzy pilnują, są rodzice, którzy mają w dupie swoich dzieciaków, a są osoby, którzy nie mają rodziców, bo rodzice ich wyjebali. Wymendowali, wyjebali. No właśnie. No, widzicie, ja nie muszę kurwa was znać osobiście, ja widzę po komentarzach, po waszych zachowań. Widzicie? Dlatego mówię, no. Trzeba się kurwa trochę zastanawiać nad tym wszystkim. A nie robić z siebie takiego downa, można powiedzieć, debila downa. Tylko bądźcie ludźmi. Bo naprawdę nie robicie mi tu mm, przykrości, wręcz przeciwnie, robicie mi taki zajebisty fame, że gdzie nie pójdę, to każdy mnie kojarzy, a was kojarzą? Nie.
No widzicie. To jest właśnie to, co zawsze mówiłem. Trzeba tu myśleć. Trochę tu. Mieć olej w głowie. A wy gdzie macie ten olej w głowie? A wyparował wam nagle? <laughs> Co? To śmieję się z tego po prostu. Wyparował wam olej w głowie? <laughs> No właśnie. Widzicie? Ja się z was śmieję w chuj. Bo naprawdę nie... Co my kurwa zrobiliśmy wam? Powiedzcie, bo to mnie chwilę zastanawia. Co my kurwa wam zrobiliśmy? To, że jestem na YouTubie, że jesteśmy popularni, to was boli? Dupa piecze. Na pewno. Bo nikt z was, nikt z was by nie podszedł tak daleko jak ja. Dlatego dupa piecze wam. I to bardzo, bardzo, bardzo mocno. Tego typu.